Nauczanie domowe. Czwartek, siódmy tydzień zwykły. Psalm pierwszy, wersety od pierwszego do czwartego oraz szósty. Tytuł: On jest jak drzewo. Błogosławiony człowiek, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców, lecz w prawie pańskim upodobał sobie i rozmyśla nad nim dniem i nocą. On jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie. Liście jego nie więdną, a wszystko, co czyni, jest udane. Co innego grzesznicy są jak plewa, którą wiatr rozmiata, albowiem znana jest Panu droga sprawiedliwych, a droga występnych zaginie.
Ten, kto pochyla się nad Słowem Bożym, jak mówi psalmista, rozmyśla nad nim dniem i nocą, porównany jest do drzewa. Od razu skojarzenie bardzo konkretne rośliny, która jest trwała, która nie może zostać tak bez kłopotu, bez wysiłku przesadzona, a czasami nie może nawet taka być. Jeśli jest jak drzewo, to jest stała, to jest roślina trwała. To rozmyślanie dniem i nocą powoduje, że my się zakorzeniamy. I to rozmyślanie nad Słowem Bożym, czytaj prawem pańskim, jest takim wzmocnieniem, takim nabraniem mocy i zakorzenieniem w rzeczywistości, która przynosi nam owocowanie, która przynosi trwałość, stałość, a w konsekwencji również pożytek z naszego codziennego funkcjonowania. Drzewo, no właśnie, ma to do siebie, że daje owoc, nic nie tracąc. Oczywiście ono się starzeje, oczywiście ono podlega różnego rodzaju burzom, ale ten owoc ciągle jest czymś, z czego inni mogą korzystać, z czego inni mogą czerpać. Jest to, patrząc tak po ludzku, bez straty Bez, chciałoby się powiedzieć, wysiłku, ale to nie do końca prawdziwe, bo drzewo się wysila. Drzewo daje coś z siebie, ale to owocowanie nie powoduje jakiegoś uszczerbku, ubytku. Wprost przeciwnie. To owocowanie jest taką korzyścią dla drzewa i dla tych, którzy mają możliwość korzystania z tego owocu. Dlaczego dla drzewa? Ponieważ wiemy, że nasiona rozsiewane powodują, że to drzewo może dawać początek następnym pokoleniom. Tak dzieje się. Tak drzewa rozszerzają się. Jeśli chodzi o ogród, jeśli chodzi o las. Tutaj jest oczywiście drzewo owocowe. Drzewo, które bezpośrednio służy człowiekowi. Dostarcza mu witamin niezbędnych do życia. Dostarcza mu składników, które są pokrzepiające, wzmacniające. To owocowanie jest dla człowieka czymś, co jest niezbędne. I gdy tak mówimy drzewo, możemy podstawić właściwie człowiek. I z jednej strony my owocujemy jako drzewo, a z drugiej strony jako ludzie korzystamy z owoców drzew. To złożenie jest piękne, można by powiedzieć troszkę poetyckie, ale właśnie w tej poezji Słowa Bożego kryje się prawda, że my owocując jesteśmy dla innych, że ten owoc jest czymś naturalnym. Drzewo, które nie owocuje, mówimy, no jest takie, no po co ono jest? Traci sens, traci znaczenie, bo nie owocuje. A człowiek owocuje i to jest też sens istnienia człowieka, że on owocuje, bo korzystają też inni, bo człowiek jest w stanie dać mniejszy czy większy, obfitszy czy mniej, ale zawsze owoc, owoc życia. Pojedynczy człowiek staje się więc na wzór drzewa, a razem z innymi drzewami stanowi ogród. My mamy stanowić taki ogród. Ten ogród, który współistnieje Współdziała, współowocuje. Jeśli każdy z nas wydaje swój własny, gatunkowy owoc, to to bogactwo, owocowanie jest piękne. I na tym polega wspólnota. Na tym jest zbudowana rzeczywistość owocowania i dzielenia się swoim specyficznym, szczególnym owocem życia. Prośmy Boga, by każdy z nas coraz bardziej, coraz piękniej owocował, ale równocześnie owocował dla innych we wspólnocie i korzystał z owoców, które inni przynoszą. Niech w takim owocowaniu i współowocowaniu błogosławi Tobie Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.